To, że panie tak cudownie przygotowałyście, to powiem tak, tylko dla trudności naszej komisji konkursowej, za co bardzo serdecznie dziękuję, za tą ciężką pracę, burzliwe obrady, bo powiem, były bardzo burzliwe obrady i powiem tak, bardzo wyrównana rywalizacja, bardzo.
Ale smaczne.
Różnica punktacji około, nie wiem, procent, może nawet nie. Także bardzo serdecznie dziękuję. Kieruję podziękowania dla pana Przemysława Bialika, to jest ekspert kulinarny, nasz lokalny ekspert kulinarny. Zapraszamy na środek, bo to wszystko pana wina, jakby nie patrzeć, proszę pana. Podziękowania dla pani Bożeny Łapaj, zastępcy przewodniczącego tejże komisji. Pani Bożeno, serdecznie dziękuję. Też na środek do... Aha. Podziękowania dla naszego niezawodnego Krzysztofa Sosnowskiego, który od kilku edycji jest z nami w komisjach konkursowych. Bardzo serdecznie dziękuję za udział.
Gratulujemy.
Gratulujemy i dziękujemy i oczywiście polecamy się na kolejne edycje.
Dobrze, a teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli wyniki. Tak, oczywiście, będziemy dziękować wszystkim kołom. A dobrze, zrobimy tak. Pierwsze podziękowania, Pani Europoseł, dla wszystkich kół, a potem będziemy, bo jest 5 kół i tak jak powiedzieliśmy, nikt stąd bez nagrody nie wyjedzie. Po kolei dziękujemy kołom.
Podziękowania dla Koła Gospodyń Wiejskich Być Kobietą w Jastrzębiu za udział w kolejnej edycji konkursu Bitwa Regionów.
A ja proszę koło Gospodyń Wiejskich w Wojsławicach.
Podziękowania za udział dla Koła Gospodyń Wiejskich Mysłowianki w Mysłowie.
A ja już proszę Koło Gospodyń Wiejskich Wysoka Lelowska.
Podziękowania dla Koła Gospodyń Wiejskich Lgoczanki w Lgocie Górnej.
Dziękujemy wszystkim kołom, a teraz już wyniki. Komisja doszła do wniosku, że tak jak powiedzieliśmy, nikt nie wyjdzie stąd nagrodzony. Wszystko było, ciężko było to wybrać, z tego co tutaj rozmawiałem i rzeczywiście na procenty to wszystko działało. Niemniej dzisiaj mamy tak, pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce oraz czwarte, piąte ex aequo. Nikt nie przegrał, ale już prosimy tutaj KGW Być Kobietą w Jastrzębiu i KGW w Wojsławicach. To są KGW, które zajęły czwarte miejsce ex aequo i tutaj z wielką przyjemnością organizator ufundował dla tych kół gospodyń wiejskich nagrodę finansową w wysokości 500 zł dla każdego koła. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
To była informacja z ostatniej chwili, bo pan burmistrz Ślęczka powiedział nie, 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 tu każde koło musi wygrać.
Serdecznie gratulujemy. A my już czytamy. Trzecie miejsce. A co ja mam pierwsze czytać? KGW czy nazwę potrawy? No dobrze, no to potrawa była rumiana. Rumiane Mysłowianki pod gruszą. KGW Mysłowianki, trzecie miejsce. Gratulacje.
Czek o wartości 1000 zł ufundowany przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Serdecznie gratulujemy.
I gratulacje również składa radny Daniel Wróbel, szef oddziału powiatowego Agencji Modernizacji Rolnictwa wraz z panią Bożeną Łapaj.
Oczywiście Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego też wręcza podarunki.
I Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oddziału w Częstochowie również z podarunkami dla naszych zwycięzców. Drugie miejsce. Znowuż Daniel, no to dobrze. Druga była kaczka pieczona z jabłkami. KGW Lgoczanki, drugie miejsce.
Kwota o wartości 1500 zł od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, nagroda pieniężna. Serdecznie gratulujemy. Oczywiście Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa z podarunkami dla drugiego miejsca.
Czytamy pierwsze miejsce, drodzy Państwo. Znowuż potrawa z pierwszego miejsca. No, ja się nie dziwię. Mam nadzieję, że to wygra województwo, a potem wygra finał ogólnokrajowy, bo naprawdę pierwszorzędne to jedzenie było. Pani europoseł wygrał?
Kotlet mielony z baraniny.
Wysoka Lelowska, KGW, dziękujemy.
Drogie panie otrzymały nagrodę finansową w kwocie 2000 zł ufundowane przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa.
I prosimy KRUS i Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. I już pomalutku kończymy.
Oczywiście, drodzy Państwo, serdeczne podziękowania dla gospodarza tego miejsca, dla naszego pana burmistrza Jacka Ślęczki, jest on tutaj, jest. Panie burmistrzu, serdecznie dziękujemy. Kolejny raz Bitwa Regionów w Koziegłowach, kolejny raz pięknie udane, wszystko perfekcyjnie przygotowane. Ja bardzo serdecznie dziękuję za współpracę, za pracę przed przygotowaniem, za pracę w trakcie i myślę, że na następny rok też przyjedziemy do Koziegłów. Serdecznie dziękuję.
I jeszcze raz gratulujemy. I pierwsze miejsce KGW Wysoka Lelowska, kotlet mielony z baraniny. Ja przypominam, że panie z tym samym daniem, tak samo przygotowanym, jedziecie już na finał wojewódzki w sierpniu. Najprawdopodobniej Szkoła Rolnicza w Nakle. Tam musicie wygrać i potem jedziecie na finał ogólnokrajowy. Jeszcze nie wiem gdzie. Jak już tam wygracie, to już nic więcej. Już wszystko, <laughs> to wracajcie.
To wracajcie, to wracajcie.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo.
Oczywiście jeszcze podziękowania dla instytucji okołorolniczych, dla Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, dla Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, dla ODR-u za dzisiejsze spotkanie, za współpracę. Oczywiście podziękowania dla pracowników KOWR-u za czynną, codzienną pracę. Dziękuję serdecznie.
Pani europoseł, jeszcze parę słów na pewno.
Dziękujemy bardzo wszystkim kołom gospodyń wiejskich, dziękujemy organizacjom okołorolniczym za promowanie polskiej żywności, polskich produktów, bo to jest i smaczne, i zdrowe, i z całą pewnością teraz powinniśmy nagrodzić pani wielkimi, gromkimi brawami. Polska smakuje. Dziękujemy bardzo.
A ja z przykrością informuję Państwa, że Bitwa Regionów w Koziegłowach została zamknięta. Dziękujemy bardzo.
Oczywiście poprosimy Państwa jeszcze do wspólnego zdjęcia. Bardzo prosimy, bo tutaj chwila dla fotoreporterów na pewno będzie potrzebna. Państwa tutaj komisję, drodzy Państwo.
Panie! Panie!
Panie burmistrzu, do środka! Do środka!
Do środka! Do środka!
Gdzie jest trzecie miejsce? Trzecie miejsce. O, jest, dobra. Jest, jest, jest.
Teraz.